Witam serdecznie na kanale Erica Tarot. Ja mam na imię Iwona. Zapraszam Was na czytanie, tym razem troszeczkę inne, bo dlatego, że były Andrzejki, no nie, nie udało mi się zrobić tygodniówki dla Was, ale żeby Was nie zostawić tak z niczym, no to przygotowałam e, taką krótszą wersję, więc macie tutaj trzy opcje. Zobaczcie, która Was bardziej przyciąga. Wasza intuicja już wie, co jest w każdej grupie, więc jeżeli spojrzycie, to poczujecie, że ta wróżba jest dla Was. No, macie taką chwileczkę na zastanowienie się, wybierzcie. Jeżeli Was przyciąga, to fajnie, a jeżeli nie, to spróbuję tutaj dodatkowo wybrać po cztery mm, znaki zodiaku dla danej grupki, ale spróbujcie sami, co Was tak bardziej przyciąga. A jeżeli nie, no to zobaczmy. Tutaj będzie baran. Druga grupka, strzelec, trzecia grupka, byczek i następny. Pierwsza grupa, panna, druga grupa, koziorożec, trzecia grupa, wodnik, pierwsza grupa, raczek, druga grupa, skorpion i trzecia grupa, waga. No i ostatnia, pierwsza grupa to bliźnięta, druga grupa rybki, no i trzecia grupa lewy. Możecie się tym sugerować, nie musicie. Jeżeli Was przyciągła jakaś, to bardzo, bardzo fajnie i myślę, że ta intuicja Was przyciąga do tej grupy, która jest dla Was. A jeżeli macie z tym problem, no to tutaj e, dodatkowo znaki zodiaku się pojawiły. Korzystacie z tego, co Was bardziej przyciąga. No dobrze, myślę, że już, no to zaczynamy. Grupa pierwsza. Grupa pierwsza, znaki zodiaku baran, yy, panna, rak i bliźnięta. Zobaczmy. Tu mamy przesłania wylosowane. No to zobaczmy, co tu Wam wyjdzie na ten tydzień.
Tydzień od pierwszego do siódmego grudnia. Pierwszy, siódmy grudnia. Tydzień pełen sukcesów, jak widzę. Tak, dużo, dużo się będzie działo. Um, troszeczkę pracy nad sobą będzie to wymagało. Um, takiej samokontroli, żeby tutaj pójść w tym kierunku, żeby nas coś nie um, odciągało od pewnych zadań, bo tu jest sukces, tu jest um, radość, spełnienie. Troszeczkę poczujecie się jak dzieci, może też Mikołajki tutaj, e, wiadomo, prezenty dla dzieci, ale takie poczucie właśnie takiego spokoju, dobrobytu. Także coś tutaj fajnego do Was w tym tygodniu idzie. Sprawiedliwość. Jeżeli macie jakieś sprawy sądowe, tutaj mogą być jakieś tajemnice, spróbujcie poszukać jeszcze więcej. Może ktoś coś przed Wami ukrywa. No ale tutaj widać, że jest tak, dobrobyt, dwie królowe, pewność siebie, zwłaszcza dla kobiet tutaj mamy taką fajną energię sprawczą, dużo się może dziać. Tutaj też sprawiedliwość może wyjść na jaw, tak? Jakieś tajemnice i tutaj uzyskacie troszeczkę więcej pewności siebie, bo to, jakie byłyście do tej pory, teraz tutaj będzie mm, się pokazywać w stronę dla Was. Ale tu jest dużo, dużo takiej energii ziemi, energii powietrza, czyli takiej stabilizacji, a jednocześnie nie będzie problemów z komunikacją, z wyrażaniem się. Można tutaj spodziewać się takie, że wyższych y, mm, zarobków, podniesienia zarobków, może jakiś bonus tutaj na święta y, wpłynąć. Mhm. Ale też mówię, jak tu są jakieś sprawy sądowe, no to tutaj jakaś tajemnica może się pojawić, więc warto poszukać głębiej. Troska o bliskich, opieka, ale też takie, takie konkretne, ty wiesz, czego chcesz. Jeżeli jesteś mężczyzną, no to właśnie mm, takie kobiety obok ciebie są, które potrafią podnieść cię na duchu, potrafią ci pomóc w rozwiązywaniu problemów, bo to są bardzo, bo to jest bardzo mądra kobieta.
No dobrze, zobaczmy teraz, co przychodzi z zewnątrz. No karma, tutaj będzie, tak jak mówiłam, się coś będzie wyjaśniać. Jeżeli w jakiś sposób działaliście, to do Was teraz to wróci, więc Wy wiecie, jak, jak postępowaliście. Więc te sprawy sądowe tutaj też mogą być uwalniające, albo no, mieć moc sprawczą, jeżeli troszeczkę nieuczciwie do czegoś podchodziliście. Więc tutaj jest uwolnienie z czegoś, więc jakieś sprawy sądowe będą się wyjaśniały. Karma też może mieć tutaj duże znaczenie, więc coś się może wypełniać. Jakaś sytuacja, która Was dotknie w tym tygodniu, to może mieć właśnie takie, taki sens <clears throat> właśnie uwalniający od jakiejś karmy. Zobaczmy w związkach. W związkach tutaj kobiety, jak mówiłam, pewne siebie, trzy królowe, no silne karty bardzo. Taka, jeżeli jesteś kobietą, to widać, że czujesz tę moc, czujesz pewność siebie, czujesz się atrakcyjna i, i spełniona. Dla singli, no jest to słońce, to jest ten, ta radość życia. Um, poczujesz się, może wrócisz do tego, jak do swojego wewnętrznego dziecka, poczujesz tą radość, spełnienie. Tutaj coś może Wam się udać. To może być w różnych wymiarach, w pracy, w domu, w związkach. Także fajna energia. Praca, finanse. No tutaj też jest pewność siebie, um, zaopiekowanie się czymś, logiczne, może logiczne, może nielogiczne. Tutaj jest działanie. Tu widać, że nie boisz się pracy, nie boisz się nowych pomysłów, wdrażasz je, idziesz po swoje. No i tak jak mówiłam, tu może być propozycja albo lepszych pieniędzy, albo jakiejś, jakichś awansów. A może założysz własną działalność, bo to też z tego może wyniknąć, że masz jakiś pomysł na siebie i nie będziesz się bać e, wdrażać e, tego w życie. No i jaka rada? Ciężka praca zawsze popłaca, nie? Tak mówiło się. Nowe pokolenie myśli zupełnie inaczej, ale tak kiedyś było, że tylko ciężką pracą, yy, ciężka praca popłaca i że tu trzeba z siebie dać bardzo dużo. No jeżeli coś chcemy osiągnąć, to faktycznie trzeba nad tym posiedzieć, popracować, czasami się czegoś douczyć, bo pieniądze do ciebie przyjdą, ale one troszeczkę tak idą powoli, więc tutaj trzeba, wymaga tego dłuższego czasu, żeby te pieniądze do ciebie przyszły. Może też tutaj jakiś prezent na coś, na co czekałeś, jakaś poczta mm, opóźniająca się może przyjść w tym tygodniu.
Hmm, ale też może być propozycja hmm, dla niektórych z Was randkowania, chociaż ten mężczyzna może być taki niepewny troszeczkę siebie. On myśli bardziej jak tą rodzinę, hmm, rodzinę kogoś. Nie wyraża uczuć właśnie w taki sposób, że mówi, a działa. O, w ten sposób. On bardziej woli skupić się na konkretach, na tym, żeby zabezpieczyć kogoś finansowo, a nie mówi wprost, nie jest zbyt romantyczny. Może taki być, ale niekoniecznie. No dobrze, zobaczmy, co jeszcze nam się tutaj wylosowało dla Was. Mhm. Zobacz, niedźwiedź i król buław, moc, siła, energia. Poczucie humoru jest też ważne, nie? Żeby nie, nie brać tak wszystkiego na poważnie, a w związkach tutaj był jakiś problem wcześniej i trzeba, albo nie w związkach, może w jakichś relacjach tutaj był jakiś problem, bo obydwoje, czy to w związkach, czy w, jako przyjaciele, znajomi, tu widać, że mm, skrzywdziliście się nawzajem, więc warto tu może troszeczkę, no tak jak to było, nie? Jakaś tajemnica, jakaś sprawiedliwość, jakieś rzeczy będą tu się ujawniać, karma, więc tutaj nie ma jednej winy. Z jednej strony tu widać, że mm, obydwoje na to wpłynęliście. Więc warto sobie troszeczkę podejść z poczuciem humoru, nie być tak bardzo poważnym i spróbować tutaj się porozumieć, bo obydwie strony były winne. Może tutaj właśnie nie wszystko było Ci znane, nie wszystko wiesz, nie wszystko do Ciebie dotarło i zupełnie spojrzałeś na tą sprawę nie tak, jak się powinno. Więc życzę Wam, aby to porozumienie do Was doszło. Pamiętajcie, poczucie humoru bardzo ważne. Dziękuję Wam bardzo i życzę udanego tygodnia. Grupa numer dwa. Albo znaki zodiaku Strzelec, Koziorożec, Skorpion albo Rybki. No to zobaczmy. Zobaczmy, co w waszym, waszej grupce się dzieje, co się będzie działo w tym tygodniu od pierwszego do siódmego grudnia. Grupa numer dwa. Jeżeli chorowaliście, to po takim dłuższym, dłuższym tutaj pracy nad sobą, szukaniu, leczeniu się, przychodzi uzdrowienie. To na pewno tutaj jakieś uzdrowienie. Jeżeli nad czymś pracowaliście długo, to też tutaj może ten balans w życiu przyjść i spełnienie, więc tutaj coś fajnego do Was przychodzi, czy to uzdrowienie, czy realizacja jakichś długich, długich planów.
Może też i być miłość, jeżeli długo tutaj pracowaliście nad, nad tym związkiem i, i jak to mów, powiedzieć, doglądaliście tutaj każdego szczegółu, żeby to wszystko było jak należy, cierpliwie czekaliście na swoją kolej, to teraz tu widać, że przychodzi, przychodzi taki spokój w tej realizacji i spełnienie. Także w każdej dziedzinie życia przyjdzie tu jakieś uzdrowienie i polepszenie warunków. Zobaczmy, co jeszcze. No siła, no tak jak mówię, uzdrowienie przychodzi, przychodzą duże zmiany do Was w tym tygodniu. Niezadowolenie z czegoś, taka energia marudna, wszyscy mają lepiej, ja nie mam, e, wszyscy mają kogoś, ja kogoś nie mam, ale to dlatego, że ty nawet nie chcesz kogoś zobaczyć. Ty może jesteś zbyt wybredny, może zbyt duże oczekiwania masz w stosunku do tego, bo ktoś obok ciebie się kręci, jest tu jakieś uczucie, jest jakaś miłość, tylko tobie zadowolić, no jest ci, ci bardzo trudno z tego, co widzę. Ale zmiany do ciebie idą. Wiadomo, ta siła, energia może spowodować te zmiany, nie? Ale musisz się otworzyć bardziej, bo może na początku ktoś ci się wydaje nie taki jak trzeba, nie o to ci chodziło, ale nie warto tak zakładać. Pozwól sobie, otwórz się na to, co do ciebie idzie, bo coś tutaj się szykuje. Jeżeli były jakieś problemy w związku, to widać, że tutaj chęć naprawy jest. Ze strony mężczyzny właściwie tutaj bardziej. Okazuje tą miłość, naprawia coś, przynosi kwiatki, prezenty, żeby się pogodzić, więc warto tutaj troszeczkę spojrzeć na pewne sprawy inaczej. Co przychodzi z zewnątrz? No troszkę tutaj będzie jakaś gonitwa, kłótnie, mogą być jakieś problemy z dogadaniem się w różnych aspektach, bo to i w pracy mogą być osoby, z którymi się nie dogadujesz, może ktoś w domu też jakieś te kłótnie właśnie, nieporozumienia, każdy tutaj chce być tą górą. Albo też właśnie w pracy możesz, jeżeli szukasz nowej pracy, no to tutaj trzeba będzie się troszkę nagimnastykować, żeby wykazać się, bo jest dużo, dużo chętnych. Co w związkach? Spokój, odpoczynek. Może właśnie tu jest to, że jesteś obrażona, zwłaszcza kobiety, tak? Nie chcesz pogodzić się, nie chcesz tu porozmawiać, yy, szczeliłaś focha, tak widzę. Ale ten twój partner, czy małżonek, czy ktokolwiek, co, kto jest w twoim życiu, myślę, że <clears throat> będzie próbował, żeby to zmienić. No wiadomo, że idą święta, warto, warto yy, być w dobrych relacjach. No nie tylko na święta oczywiście, ale zawsze. No ale jeszcze zdarzają się sytuacje, te nieporozumienia między nami, więc warto tu sobie pewne rzeczy powyjaśnić, bo widać taki zastój. Um, singiel. Ty próbujesz tutaj zbalansować swoje życie, może i uczucia. Um, no jakieś zmiany na pewno do Was tutaj idą, do Was wszystkich. No także możesz szukać dodatkowej pracy, może tutaj wprowadzasz coś do, na rynek, coś co stworzyłeś, ale też w Twoich emocjach, uczuciach próbujesz stać tak stabilnie, żeby tutaj te fale Cię nie zrzuciły z tej łodzi, więc tutaj próbujesz coś zbalansować w tym swoim życiu. No, praca, finanse. Nie jest źle, chociaż do końca nie jest to czegoś, czego ty byś oczekiwał, oczekiwała. Niby masz wszystko, stać cię na to, co no takie mm, normalne rzeczy, a, ale może masz jakieś takie wygórowane bardziej ambicje, bo tutaj jest mm, coś, chociaż ty tak troszeczkę zamknięty jesteś na te nowości. Jest dobrze, stać cię na więcej, ale jakbyś tutaj mm, bał czy bała się wprowadzać te, te rzeczy, więc warto tutaj czasami, siła do ciebie wraca, więc spróbuj, bo zadowolony czy zadowolona do końca z tego, co robisz, nie jesteś, mimo tego, że jest w miarę fajnie, dobrze i stać cię na to, co potrzebujesz. O. Trzeba tylko się otworzyć. Chociaż też tu może być jakaś w miejscu pracy właśnie relacja, która... <laughs> No i wypadło mi. No właśnie. Jest jakiś mężczyzna, który ma, chciałby z tobą coś więcej, ale jesteś zamknięta, kolana masz przy sobie, więc nie bardzo, nie, nie bardzo ci ta osoba odpowiada, mimo tego, że się bardzo stara. Może warto dać tą szansę. No i jaka rada? Naucz się współpracować z ludźmi, bo tu widać, że to ciągle jakieś konflikty są, zbyt duże wymagania, ale też pokaż, na co cię stać właśnie może w miejscu pracy, bo jesteś tu gdzieś, gdzie nie jesteś do końca zadowolony, jest dobrze, ale stać cię na więcej. I warto o to zabiegać, bo masz fach w ręku, jesteś um, zdolny, zdolna i, i potrafisz więcej. I właśnie warto postarać się o taką lepszą posadę i większe pieniądze. Nie myśleć o sobie źle, pomyśleć, że jestem zdolny, jestem świetny, świetna i dam radę. I wymagania mogą się pojawić właśnie w tym, żebyś chciał więcej.
Tylko musisz uwierzyć w siebie. Zobaczmy, co tu nam jeszcze się wylosowało. Mhm. Nie wszystko jeszcze wiesz. Tutaj trzeba by czegoś się dowiedzieć, doszukać. Może właśnie na temat tego mężczyzny. To jest jak zamknięta księga. Jak będziesz ją czytać, to się okaże, że to może być właśnie ten mężczyzna dla ciebie. Bo mężczyźni tu są gotowi na właśnie jakiś związek. Jakaś kobieta tu w głowach wam siedzi. Tylko nie do końca ona jest y, otwarta na ten związek. Więc tu warto, zwłaszcza dla kobiet, yy, no, im głębiej w las, tym może więcej będziecie o sobie wiedzieć i, i może akurat e, przypasujecie sobie, się sobie. Warto, bo tu są jakieś tajemnice, których nie wiesz o tej osobie. Warto tą księgę otworzyć. Um, wybrać też wybaczanie. Nawet takie przesłanie mam w tym tygodniu <laughs> na stronie. Więc to wybaczanie jest bardzo ważne. Tak jak już nieraz mówiłam, nie musisz iść do tej osoby, powiedzieć jej wybaczam ci, ale wybaczamy wewnątrz siebie, bo takie utrzymywanie mm, żalu do kogoś niszczy nas od środka, powoduje różnego rodzaju właśnie choroby, osłabienia i może też przesłaniać nam pewne rzeczy. Więc jeżeli trwaliście w jakimś związku, który was wyniszczał, to wybaczcie, wybaczcie, odpuśćcie. Każdy ma swoją drogę, której nie znamy. Nie wiemy, jakie rzeczy działy się w tej, u tej osoby w przeszłości i nie warto tego rozpamiętywać. Wybaczcie dla samych siebie. Wtedy otwierają się większe możliwości. No i zobacz, ktoś tu chce ci powiedzieć prawdę o sobie. To warto może wysłuchać. Wszystko się ładnie układa. No dobrze, no to życzę wam tego, żebyście jednak się otworzyli na tą miłość, otworzyli się na lepsze pieniądze, lepsze możliwości i spróbujcie poznać tą drugą osobę. Dziękuję wam bardzo i życzę udanego tygodnia.
No i grupa trzecia. Grupa, która Was przyciągnęła, albo znaki zodiaku. E, wodnik, byk, lew oraz waga. Oczywiście, jeżeli Was przyciągnęła jakaś grupka, a macie w innej znak zodiaku, możecie obejrzeć dwie e, i sobie mm, wziąć to, co dla Was. E, no dobrze, zaczynamy. Grupa trzecia. O, co mi się tu pokazało? Ktoś tu ma jakiś problem, nie może spać. Coś cię zadręcza.
Dobrze. Grupa trzecia. No tutaj widać, że praca nad jakimś uczuciem dość długo, o, może się... Zależało Ci na kimś z przeszłości, kiedyś Ci nie wyszło coś, teraz um, ta Twoja długie oczekiwanie, cierpliwość popłaca. Możliwe, że ta druga osoba już właśnie zakończyła jakiś związek, um, rozeszła się i tak dalej. Coś takiego mi się pokazuje, bo to uczucie tutaj e, przychodzi po długim, długim oczekiwaniu i jest to ktoś z przeszłości. Ale też może być takie pogodzenie się z kimś z przeszłości, z rodziny, wyciągnięcie ręki. Po długo, długo ym, między wami coś było nie tak. Zobaczmy, co jeszcze. No tu jest właśnie jakaś nagroda, jakieś zwycięstwo. Wasza wartość wewnętrzna tutaj wzrasta, możliwość dostania jakiegoś awansu, lepszych warunków pracy, ale też właśnie to pogodzenie się i tutaj te wartości wewnętrzne też będą twoje własne, zwiększą się, poczujesz się jak taki wygrany, wygrana. No i radość, radość, serce, w serduszku, no coś tu Wam się uda i widać taką nową drogę przed Wami. Nowa droga, szczęścia, radość, spełnienie, no super energia. Zobaczmy, co przychodzi z zewnątrz. Zakończenie jakichś trudnych etapów, coś, co było do tej pory, zakończy się, totalna zmiana w innym kierunku. Możecie odczuwać, że to nie jest całkiem fajne, bo coś się kończy, ale to jest otwieranie drogi do czegoś nowego, a Wy tu macie tą drogę. Otwiera się, otwierają się nowe możliwości, czy to w uczuciach, czy w pracy, czy w związkach. Tutaj naprawdę fajne energie takie wzrastające. No to zobaczmy ten związek. No i tu jest ta energia właśnie mm, cierpliwości, pracy nad sobą, doglądania tego, poprawy. Tutaj pielęgnowaliście coś i to, to daje Wam ten wzrost, to szczęście, tą radość, nowe możliwości. Może tutaj, jeżeli byliście w jakimś związku, tutaj może być mm, wejście na wyższy level, wyższy, dalszy etap, rozwój tego związku. A jeżeli tutaj byliście w związku i trudno było Wam się dogadywać, to widać, że tutaj mm, po ciężkiej pracy, po pracy nad sobą i cierpliwości, no rośnie to drzewko, tak, że rozwija się ta sytuacja, rozwija się Wasz związek, tak całkiem, całkiem fajnie. Singiel.
Singiel troszeczkę po przejściach, albo czeka tutaj cię, jeżeli jesteś mężczyzną, kobieta po przejściach, po rozstaniu, po rozwodzie. Tam był ktoś z przeszłości dla ciebie, tak? Długo oczekiwana taka osoba. No i tutaj się pojawia ktoś taki. A jeżeli ty jesteś kobietą, singlem, to no już też jesteś po, po przejściach jakichś, nie? Masz tą swoją mądrość, masz e, wiedzę, także myślę, że tutaj warto wykorzystać to, co masz. Możesz też się starać o wyższe stanowisko i może tutaj być jakaś oferta właśnie zarządzania kimś. E, tutaj widać, że jest takie, mm, twoja wiedza może zostać doceniona. No i praca, finanse. No i ta karta, która nam tu wypadła po drodze, czyli takie zamartwianie się, czy mi starczy na prezenty może, bo to grudzień już się zaczął, więc teraz myślenie o tym, żeby tutaj na podarunki, na zrobienie tej, tej świątecznej um, wigilii, nie każdy obchodzi, no ale wiadomo, że tradycje, nie musisz być wierzącym, żeby te święta u ciebie w domu były, nie? Także widać, że tu jest jakiś problem zamartwiania się, czy mi wystarczy tych pieniędzy, czy nie stracę pracy. Różne opcje tu mogą być. W każdym razie, no, coś ci tutaj strasznie dołuje. Może ludzie, którzy są z tobą w danym miejscu, też mogą powodować u ciebie takie niefajne energie. Tutaj wyciągniemy jeszcze jedną. Czyli tutaj jest raczej brak, brak pewności siebie, brak pomysłu na siebie. Coś tutaj cię zadręcza, więc warto troszeczkę poszukać. No masz tą energię fajnej możliwości. Wystarczy troszeczkę tej odwagi i wiary w siebie, żeby tutaj pójść dalej. Jaka rada? No czeka cię coś nowego, mówi coś nowego. Tu się otwiera droga na nową przygodę, nową miłość, nową przyjaźń. No, opcji jest naprawdę dużo, ale coś fajnego, nowego cię czeka i teraz otwórz się na to. Otwórz się na tą energię. Fajna energia, fajna. Zobaczmy, co nam się tu jeszcze wylosowało. Dużo rozmów przez telefon z kimś, jakieś tutaj komunikacja. Mogą też być plotki, ale ja tu czuję bardziej tą komunikację. Tutaj dużo rozmów z kimś i taką na odległość raczej, telefoniczną, mailową. Widzisz? Nie bój się. Nie bój się, uwierz w siebie, skacz na głęboką wodę, bo tutaj czeka na ciebie coś fajnego. Widzisz?
Nigdy nie, nie czułeś tej mm, tak intensywnej pasji do, do kogoś, do czegoś. Tu jest jakaś chemia. Jest jakaś chemia między wami, więc to uczucie no, będzie tutaj rosło, ale też y, może też do jakiejś, y, jakiegoś zajęcia, jakiejś pracy. Tu masz chemię. Nie bój się, skacz na głęboką wodę. Może tu z kimś musisz to obgadać, ale no jest, jest coś fajnego dla ciebie przewidziane. I życzę wam tego. Życzę udanego tygodnia.